Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na www.mebleziobro.pl.
Maciek, chyba mimo wszystko mało kto się spodziewał, że to ty będziesz zwycięzcą tutaj i że w ogóle to pierwsze zwycięstwo w karierze przyjdzie właśnie w Sapporo.
Myślę, że rzeczywiście mało kto się spodziewał, ale takie niespodzianki, mam nadzieję, że są mile widziane i osobiście bardzo cieszę się z tego, że udało się osiągnąć to zwycięstwo. Wiadomo, że Sapporo jest miejscem może nie do końca takim najważniejszym i takim, w którym by się chciało odnieść pierwsze zwycięstwo, ale myślę, że kiedy rozmyśla się o zwyciężaniu, to nieważne gdzie, ważne, żeby wygrać. Także w Sapporo z roku na rok czułem się coraz lepiej i w tym roku od pierwszego skoku czułem się naprawdę dobrze, te skoki dobrze wyglądały. Dzisiaj po prostu pokazałem kolejne dobre, równe skoki. Miałem też troszkę szczęścia, bo w dwóch seriach te warunki były po prostu dobre i to wykorzystałem. Także bardzo się z tego cieszę i Sapporo będzie mi się od tej pory jeszcze lepiej kojarzyć i mam nadzieję, że też to, że to zwycięstwo przyszło w Sapporo, ale mimo to startowali wszyscy najlepsi zawodnicy, bo często było tak, że wygrywał ktoś spoza dziesiątki, bo po prostu tej dziesiątki tutaj nie było, a w tym roku frekwencja dopisała, przyjechali wszyscy najlepsi zawodnicy, cała dziesiątka i mimo to wygrałem, także myślę, że miejsce nie ma tutaj znaczenia i <laughs> nie ujmuje to faktu, że po raz pierwszy zwyciężyłem.
Po pierwszej serii myśmy tak sobie myśleli, a może niech lepiej tą drugą odwołają, ale ty, rozumiem, wierzyłeś cały czas, że w drugiej serii też uda się skoczyć daleko.
A znaczy, oczywiście gdzieś tam w głowie była taka myśl, że no, odwołać zawody, znaczy odwołać drugą <laughs> serię i będzie dobrze, ale myślę, że przeważała myśl, że po pierwsze ta druga seria będzie, bo po prostu warunki są trudne, ale da się skakać, a po drugie miałem takie poczucie, że po prostu te skoki są dobre i jedyne, co by mi mogło przeszkodzić, to po prostu złe warunki, a to już na to nie mam wpływu, więc stwierdziłem, że fajnie, żeby ta druga seria była, żeby oddać kolejny dobry skok, który sprawiłby mi jeszcze więcej radości i takie zwycięstwo w dwóch seriach na pewno też więcej by znaczyło, bo wtedy trzeba oddać dwa dobre skoki, więc oczywiście teraz z perspektywy czasu cieszę się, że ta druga seria była i wyglądało to tak, jak wyglądało.
Ostatnie pytanie, jak to smakuje zwycięstwo takie ex aequo? Czy to jednak jest troszeczkę gorsze niż samodzielne?
Szczerze mówiąc, zwycięstwo to zwycięstwo i to smakuje naprawdę znakomicie. Wiadomo, że kiedy człowiek jest ex aequo, to ta, no nie wiem jakby to nazwać, no chwała, gloria rozdziela się troszkę na dwóch, ale no też no, wygrać ex aequo z Peterem Prevcem, który był po prostu nie do pokonania w zeszłym sezonie, teraz dochodzi do formy, to też jest coś szczególnego i to pokazuje, na jakim poziomie te skoki dzisiaj były. Więc tak mówię, zwycięstwo to zwycięstwo i tak do tego podchodzę.
Rozumiem, że ty puchar przejąłeś.
Tak, i tu bym chciał <laughs> oczywiście podziękować Peterowi, bo powiedział, że to jest moje pierwsze zwycięstwo i on mi ten puchar jakby oddaje, a organizatorzy powiedzieli, że drugi puchar albo skombinują na jutro, albo po prostu mu doślą, także też nie jest poszkodowany. A poza tym on tych pucharów za pierwsze miejsce ma jeszcze troszkę więcej jak ja.
Dziękuję i gratulacje ogromne, Maciek.
Dziękuję bardzo.